Ta, ti, ta, ti.
Ale mnie skurcz w stopę złapał.
Dzień dobry, witajcie na kanale Akademii Świadomości Ciała. Jak widzicie, w innej scenerii i dzisiaj w innym gronie, bo dzisiaj jesteśmy w czwórkę.
Tak, pierwszy taki film, gdzie jesteśmy całą ekipą Akademii Świadomości Ciała.
Wszyscy razem.
Wszyscy razem.
Dokładnie.
Pełna paleta barw.
<laughs> Ja nazywam się Marcin Jach
Ja nazywam się Arek Lewandowski.
Michał Sternak, cześć.
Witajcie, Paweł Malicki.
i chcieliśmy na samym początku, kochani, podziękować Wam. Podziękować za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I ten film to będzie też takim podsumowaniem tego, co wydarzyło się w Akademii i też podziękowaniem za to, że byliście razem z nami, za to, że lajkujecie, subskrybujecie i udostępniacie tą wiedzę, bo to nas bardzo mocno motywuje. I oczywiście powiemy też dzisiaj, co mamy w zamiar zrobić i co na pewno zrobimy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale na samym początku, bo mamy dzisiaj sylwestrowe przedpołudnie, chcieliśmy Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze, ale jak wiecie, zajmujemy się też pięcioma energiami, wszystko się układa w tej, wokół tej koncepcji. Także z poziomu energii metalu życzymy,
Życzymy Wam przede wszystkim zaufania.
Z poziomu energii wody życzymy Wam odwagi.
A z poziomu energii drzewa głębokiej akceptacji.
a z poziomu energii ognia radości.
I z poziomu energii ziemi miłości do siebie i wszystkich wokół.
Wszystkiego najlepszego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. A teraz trochę liczb, dlatego że dużo rzeczy się wydarzyło, które nas uskrzydlają w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mamy na kanale ponad sześć i pół tysiąca subskrybentów, osób, które stale są z nami, oglądają nasze odcinki, oglądają nasze treści. Jesteśmy za to bardzo mocno wdzięczni. Co jeszcze możemy powiedzieć o liczbach, chłopaki?
No, jesteśmy Wam bardzo wdzięczni i dziękujemy za ten rok, bo to był nasz pierwszy wspaniały rok, który spędziliście razem z nami.
Tak.
W sumie nasze filmy obejrzało sto pięćdziesiąt tysięcy osób i skorzystało z, z naszej i z Waszej wiedzy i doświadczenia po to, żeby żyć świadomie, zdrowo i zgodnie ze swoimi emocjami, więc to jest na pewno ogromne osiągnięcie i ogromna wdzięczność, która płynie od nas do Was. Poza stu pięćdziesięcioma tysiącami wyświetleń filmów na YouTube obejrzało nasze szkolenia online, czyli webinary, które przeprowadziliście, cztery i pół tysiąca osób szkolenia na, na żywo, a tych szkoleń było trzynaście.
Tak, tak, trzynaście, trzynaście webinarów.
Więc to też trzynaście wieczorów, które, które też spędziliśmy, spędziliśmy z Wami na żywo, za co jesteśmy Wam ogromnie, ogromnie wdzięczni. Kiedy rok temu, o tej porze dokładnie rok temu wchodził na nasz kanał nasz pierwszy film,
Pierwszy live w zasadzie.
pierwszy, pierwszy live, bo to zaczynało się od live'ów, mieliśmy takie postanowienie, że co tydzień jeden film, co tydzień spotkanie, spotkanie z Wami.
Pierwszy live.
I kurczę, minął rok i my na naszym kanale mamy sześćdziesiąt pięć filmów, więc to jest więcej niż jeden na tydzień, ponieważ mamy pięćdziesiąt dwa tygodnie, więc no, plus do tego te jeszcze webinary, no jest się czym pochwalić.
Mhm.
Jestem z nas i z Was, chłopaki, dumni, dumny.
Tak, możemy sobie tego pogratulować. Warto też wspomnieć o tym, że odbyły się dwa szkolenia stacjonarne dla terapeutów Five Energy Therapy, w którym przedstawiamy całą koncepcję pracy w oparciu o pięć energii, w oparciu o aspekty związane z fizyką kwantową, z emocjami, z energią, która płynie za emocjami i, i tym, jakie aspekty związane z emocjami będą przekładały się na nasze codzienne funkcjonowanie i jak terapeuci, wykorzystując tę wiedzę, mogą pomagać jeszcze skuteczniej i jeszcze lepiej swoim pacjentom. To były też warsztaty świadomości terapeutycznej, na której przedstawialiśmy, w jaki sposób świadomość terapeuty odgrywa niezmiernie istotną rolę w całym procesie terapeutycznym. Jak rozwijając siebie jako terapeuta, możesz być jeszcze bardziej skuteczniejszy, pracując ze sobą i ze swoimi pacjentami.
Tak, dwanaście, dwanaście dni szkoleniowych w ramach Five Energy Therapy, trzy dni w ramach warsztatu świadomości terapeutycznej. Także poszła już w kraj pierwsza grupa, nie tylko, bo jeszcze były, było kilka osób za granicą, pierwsza
Tak.
Tak.
grupa terapeutów, którzy no właśnie wyszkolili się pod naszym okiem według naszej autorskiej metody, także no będzie tego coraz więcej. Na przyszły rok już kolejna grupa również zaplanowana, kolejne zjazdy już w planach.
Tak, jeśli macie znajomych w Irlandii, to też możecie im przekazać, że na Zielonej Wyspie są dwie osoby, które korzystają z koncepcji terapii pięciu energii.
I serdecznie wszystkich oczywiście pozdrawiamy. Ja tutaj jeszcze wrócę do kwestii, którą powiedziałeś a propos przemian, bo myślę, że korzystając z naszej wiedzy, wiele z Was przeszło albo jest w trakcie swoich przemian, swojego postrzegania zdrowia, ale też, no przynajmniej ja w trakcie tego roku dużo rzeczy w moim życiu się wydarzyło, rzeczy pozytywnych, związanych właśnie z Akademią Świadomości Ciała.
Tak, duża przemiana, mam wrażenie, też w nas.
Dużo doświadczeń.
Wyjście, wyjście, <laughs> wyjście na kanał, wyjście przed Was, dzielenie się tą wiedzą. Kiedy pamiętam, Arku, ponad rok temu, jak spotkaliśmy się pierwszy raz, powiedziałeś Panowie, wy macie brylant, który nosicie w reklamówce z Biedronki, cokolwiek by to nie oznaczało. E, powiedziałeś, że trzeba to ludziom pokazać i trzeba z tym wyjść właśnie jak naj, na najszersze wody, więc no, minął rok e, na tych wodach. Tak.
Zrobiliśmy to.
Tak, zrobiliśmy to i to jest wspaniały rok i przede wszystkim jesteśmy wdzięczni Wam, bo to ja jestem osobą, która otrzymuje te wszystkie maile z Waszą wdzięcznością i z, z podziękowaniami i z e, informacjami o tym, jak wykorzystujecie wiedzę na temat Five Energy Therapy w swoim życiu i bardzo za to dziękuję. E, przekazuję wszystko chłopakom, tak żebyśmy tworzyli treści jeszcze bardziej do Was dopasowane. I tak jak rok temu powstała wizja tego, żebyśmy rozszerzyli tą wiedzę na świat, żeby każdy mógł i wiedział, co się z nim dzieje, mógł sobie pomóc, zrozumiał to, jak jego ciało do niego mówi, to, jak emocje objawiają się w tym ciele i jak to wszystko jest zapisywane i co ma na co wpływ, to ta misja będzie przez cały czas przez nas kontynuowana, bo widzimy w tym ogromną wartość, widzimy, że słuchacie, widzimy, że korzystacie, widzimy, że wdrażacie w to w swoje życie i to jest niesamowite uczucie, kiedy my przede wszystkim myślimy za każdym razem o tym, jaką wartość możemy dać Wam, czyli naszym słuchaczom i widzom.
I myślę, że ten najbliższy rok, który, który się zbliża, dwa tysiące dwudziesty piąty, będzie kolejnym krokiem milowym w, w rozwoju i naszego kanału, naszej akademii i też krokiem milowym, moi drodzy, w waszym życiu, ponieważ będziemy wychodzili do Was też z nowymi szkoleniami, z nowymi możliwościami poszerzania swojej wiedzy, świadomości, swojego rozwoju, ale też z tym, abyście Wy dostali od nas narzędzia, narzędzia bardzo użyteczne do bycia w pewnym sensie swoim własnym terapeutą, swoim własnym opiekunem i będziecie mogli dzięki temu żyć lepiej i bardziej zdrowo.
Tak, to co najważniejsze tak naprawdę zawsze jest w nas i naszą misją, naszym celem jest to, aby pomóc Wam wskazać to, co już macie i w jaki sposób możecie we wspaniały sposób dla siebie i dla otoczenia, dla Waszych bliskich wykorzystać swoje zasoby.
Pięknie. To w takim razie <clears throat> myślę, że jest czas na ciasto, które zaraz nam tutaj grupa techniczna poda.
No bo urodziny to powinno być...
To jest...
Tak, pierwsze urodziny, a, a na przyszły rok mamy bardzo dużo planów, tak jak chłopaki już powiedzieliście, żebyście wiedzieli konkretnie, czego możecie się spodziewać.
Mhm.
dwa tysiące dwudziesty piąty rok to będzie rok przede wszystkim dużej ilości webinarów na żywo oraz szkoleń online, z których będziecie mogli, <laughs> dziękuję bardzo, Będziecie mogli skorzystać na co dzień w swoim domu, bez wychodzenia z domu, gdzie będziemy mogli z Wami wspólnie dbać o Wasze zdrowie, świadomość i emocje. Więc zarówno właśnie dla wszystkich osób, dla których świadomość ciała, emocji i zdrowie jest bardzo ważna, a także dla terapeutów, którzy chcą jeszcze skuteczniej pomagać swoim pacjentom i wykorzystywać nowe metody w pracy, możecie spodziewać się bardzo dużej ilości nowych szkoleń, nie tylko stacjonarnych, tak jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale też szkoleń online.
Mhm.
I tutaj wychodzimy Wam naprzeciw, no bo wiem, że tego potrzebujecie i cieszymy się, że możemy to dla Was zrobić.
Tak, jeszcze a propos szkoleń online, już dziewiątego stycznia startuje nasze pierwsze szkolenie online na żywo, warsztaty Dialogu z Ciałem, także linki znajdziecie w, pod filmem. Serdecznie na to szkolenie zapraszamy, bo będzie to szkolenie związane z poszerzaniem świadomości naszego ciała. Kochani, wszystkiego najlepszego życzę naszym drogim słuchaczom, naszym drogim widzom i wszystkiego najlepszego życzę Akademii, całej Akademii Świadomości Ciała.
Dla nas.
Czyli każdy teraz życzenie przed
Tak jest.
Jedno życzenie,
zdmuchnięciem.
Tak, jedno życzenie.
<laughs> dokładnie.
Moi drodzy, wy również pomyślcie życzenie, które chcielibyście, aby Akademia spełniła i wspólnie zdmuchnijmy te
O!
Świeczki.
świeczki.
Hał.
Wszystkiego najlepszego
Pięknie.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Kochani, dziękujemy Wam raz jeszcze. Bardzo Was prosimy o komentarze. Jeżeli potrzebujecie, aby jakiś temat został przez nas omówiony, to jesteśmy oczywiście otwarci. Więc zapraszamy, abyście wysyłali nam wiadomości bądź pozostawiali komentarze. I raz jeszcze wszystkiego najlepszego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
i do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Cześć!